Cześć, witajcie w 26 odcinku z pierwszej części gry Gothic na moim kanale. Wybieramy się teraz do Xardasa. Dostaliśmy zadanie, że będziemy musieli dojść do wieży Xardasa, która jest oddalona bardzo na południe. Tak więc wybieramy się do Xardasa. Zaraz sobie odpalę mapę, gdzie dokładniej tak troszkę znajdziemy tą jego wieżę, ale wyjdę sobie najpierw z tego miejsca, gdzie tutaj byliśmy u Lestera w poprzednim odcinku, powiedzieć mu o tym, że będą mieli jakieś spotkanie, ta ich czwórka. Milten, Diego, Gorn i Lester. Tak więc wszystkim już jakby przekazałem tą informację, że będą się tam spotykać gdzieś, nie wiem gdzie. I z nim mamy jak na razie właśnie spokój. Jedyne w sumie teraz zadanie, jakie mamy, to dostać się do Xardasa, takie fabularne powiedzmy. I ogólnie stąd przyszliśmy, ale można tutaj jeszcze w tą stronę skręcić i myślę właśnie o tym, czy będzie można tutaj przejść i jakby się dostać do tego Xardasa, czy nie. Nie wiem, w sumie może mapę od Saturasa weźmy? Nie wiem. Nie wiem, w sumie naprawdę. Chyba ją widzę, ale nie jestem pewien, czy to jest ta wieża. Dobra, no ale pójdźmy w tą stronę może, bo tutaj jeszcze nie byliśmy. Ja widzę tutaj już jakichś przeciwników i czterech nawet. Mam nadzieję, że sobie poradzimy z nimi teraz, nawet jak sobie... Nie, no łatwo. Troszkę są silniejsze chyba niż zębacz. A dają tyle samo expa. Troszkę sobie gierkę przyciszę, bo za głośno jest. I właśnie dają tyle samo expa co zębacz, a troszkę są, widzę, silniejsze, także... Może to być mylne nawet dość i one wyglądają ogólnie dość tak agresywnie, także... Jeszcze tu jakaś jaskinia jest i drzwi widzę. Dobra, jakiś zwój leży. Kula ognia to była chyba, jakaś skrzynia jest. Otwarta. Młot orków, o kurde. Eliksir magicznej energii. Fajnie, jakiś młot dostaliśmy. Ile on tam miał tego? Obrażenia 50. Amfora? Kurde, fajnie, że tutaj zajrzeliśmy. Fajnie. Tutaj jeszcze gdzieś ten jeden był ogar. Czy to wszystkie przybiegły? A nie, jest, okej. Dobra. O, tu jakaś roślinka jest, kocianka. Dobra, przy okazji sobie ją weźmiemy. Zerknę znowu na czas, bo już zapomniałem, o której włączyłem nagrywanie. Dobra. I ten jeden chyba tylko został, widzę. Będziemy musieli przez jakiś most przejść. Chyba, że tutaj da się jakoś przejść, zobaczmy. Tutaj jakaś jest... O, jest tam wieża. To jest wieża Xardasa, nie ta, tylko tamta. I w sumie moglibyśmy nawet wskoczyć do tej wody i podpłynąć tam. Ej, w sumie blisko to będzie. Kurde. To fajnie, dobra. Czyli robimy to tak, zapiszmy sobie. Nie wiem, na trójce powiedzmy. Wskakujemy do wody i mam nadzieję, że tam dam radę wyjść jakoś. Dobra, no wskakujemy.
Albo było, jakbym się zabił, nie? <laughs> Dobra, płyniemy. Tylko nie wiem, z której strony podpłynąć dobrze. W sensie, żeby wypłynąć na brzeg, bo tutaj widzę, że takie są dość... Z tamtej strony może? Żeby mógł po prostu wyjść na ten brzeg, bo są takie skały tu widzę. I mogłoby być ciężko. O, tutaj można raczej. Chyba tak. Dobra. Raczej tutaj sobie wyjdziemy tą stroną. Ogólnie jest noc. Fajnie to wszystko wygląda, jak jest noc. Ale też nie jest w sumie aż tak bardzo ciemno, także... O dobra, tu jest jakaś ścieżka. Tam jest wieża Xardasa i czy to będzie ta ścieżka do niego? Nie wiem. Nie mam pojęcia. Czy tam? Tam niżej chyba, ale dobra, zobaczmy tutaj. Czy coś tutaj znajdziemy? Oczywiście z akrobatyką fajnie się podróżuje, lepiej powiedzmy. A nie, ta ścieżka prowadzi do tej ścieżki, czyli tak. No nie, no zbugowałem się naprawdę? A jak zapis naprawi to? Może wczytajmy? Serio? No nic nie mogę zrobić, no. Dobra. No to wczytujemy trójeczkę. Niestety, niestety. No dobra, tak musiało być po prostu. Ale pójdziemy sobie inaczej może, będzie bliżej po prostu, bo wiemy, że tamta droga i tak prowadzi do tej drogi do Xardasa. Także będziemy mogli iść tą jakby tutaj niżej zejść od razu. A najpierw musimy znowu dopłynąć tam do tego brzegu. No trudno, no co, no takie są uroki Gothica. Coś się zbugowało, jak nie drabiny to to. Jak nie tam, kurde, nie mogłem kolumny wywalić, to musiało być coś innego jeszcze. No ale trudno, da się jakoś żyć bez tego. Nudno by było bez bugów, nie? Dobra. I teraz, tak jak właśnie mówiłem, pójdziemy sobie tutaj. Od razu tutaj, tą ścieżką. A nie, tam szliśmy, czy jak? A nie, dobra, już gubię się. Tam są kąsacze. Nie, i tak musimy tutaj, bo w sumie tam może mogłoby być troszkę ciężej, bo HP byśmy trochę chyba stracili. To możemy przejść przez tą ścianę, widzę, bo tu są jakieś podesty, znowu bym się zbugował. Są kąsacze, które zaraz sobie chyba ubijemy, raczej tak. Dobra, najpierw sobie je ubijemy, żeby nam tutaj nie przeszkadzały. 120 expa, szkoda, że na hita ich nie mam, kurde, no troszkę tej siły zabrakło. Ale dobra, no mogło być gorzej.
Rzeczy zbieramy oczywiście. No i tutaj jest co? Napój jakiś i stalowy i stary topór bojowy. Zapiszmy sobie na dwójce, na ten zbugowany powiedzmy save'ie. Aha, kamienny golem. Mieliśmy ogólnie poczytać o tej drodze w bibliotece, ale no pierwszy raz to nie gram, także no nie będę ukrywał, no wiadomo, trzeba użyć znowu młota, tak jak używaliśmy przedtem u Lestera. Akurat tego sobie weźmiemy, bo ten lepszy jest. No ale ten widzę jest twardszy niż z tamtego mostu. Serce kamiennego golema, okej. Idziemy dalej. Tam jest lodowy, czyli będziemy musieli kulą ognia, ale nie wiem, czy nam starczy takich rzeczy. Dobra, zobaczmy może tak. Fajnie, bo troszkę więcej mamy, many mamy, także... Dobra, uleczmy się na maksa może wszędzie. HP też oczywiście. I zapiszmy i zobaczymy, jak to będzie z tym. Na piątce. Jak to będzie z tym, czy... O, dużo. Czyli damy radę. Tylko on nas nie może trafić. Bo tak to nas zamrozi chyba. Dobra, łatwo. Z nim to było łatwo. No ciekawe, co będzie działać na ognistego. No, no niby lodowe jakieś rzeczy. Ale nie mam nic takiego raczej. Jest bryła lodu, jedna. Kurde. Może być ciężko. Może być ciężko, no ale dobra, zobaczmy. Chyba że właśnie tutaj widzę. Jest. To chyba dawało bryłę lodu. Tak, dokładnie. O to na to 480 many. Kurde, ciekawe co to robi. Fragment lodowego golema. Może by go przyzywa? Nie wiem. Leczmy manę. Manę sobie dopełnijmy. I tym będziemy mogli sobie zabić ognistego, także spoko. To się wszystko łączy w całość jakby. I ogólnie w bibliotece na pewno by było napisane o tym wszystkim, co tutaj raczej, co na co jakby działa, może tak powiedzmy. Trafimy go? No nie, no muszę wczytać. Czy nie? A nie, w sumie mam tego nieskończoność, także... A nie, to nie działa. Może miecz? Nie. A kusza? Zaraz zobaczymy kuszą. Ale będzie lipa. Czyli jednak to się nie łączy. Zobaczę może tym czarem.
Zobaczę może tym czarem, tym zwykłym zaklęciem, w sensie nie runą. No bo może być ciężko. Bryła lodu, no ale to mam bryła lodu z tego, no nie wiem. No i tak jedną raczej nie zabijemy go. Nie, to nie działa. Nie, to nie działa. No i będę się musiał wrócić. Kurde, no naprawdę? Szkoda. Będę się musiał wracać. Szkoda, no właśnie, że nie zaopatrzyłem się we wszystko. No dobra, no to nic, no zobaczymy co to będzie. Zaraz się w sumie widzimy. Dobra, jesteśmy już na miejscu z powrotem, jest już dzień w Gothicu. No i musiałem się zaopatrzyć w jakieś czary. Na przykład kupiłem 5 sopli lodu, jakiś piorun kulisty i chyba grom kupiłem. Wydałem na to 800 bryłek rudy. Troszkę więcej kupiłem, żeby w razie czego nie musieć z powrotem znowu iść. Nie chciałem tego wywalać. Bo bryła lodu niestety nie działała. Dobra, będziemy musieli sobie zobaczyć, co na przykład działa na niego. Nie wiem, zobaczmy po drodze może grom. Zobaczymy, podejdziemy sobie bliżej najpierw oczywiście. Dobrze, że chociaż on ogniem nie wali, także to jest też plus. No i zobaczymy, czy gromem nam się uda go zabić. A szkoda właśnie, że bryłą lodu nie działało. Tak, dobra, działa. Dobra, fajnie. 1000 expa. Za pierwszym razem. Fajnie. No za dużo tego trochę kupiłem, ale no mam nadzieję, że się to przyda w końcu chociaż trochę. Piorun się zbugował, grom w sensie. No i dobra, jesteśmy, przeszliśmy tą jakby próbę. Zabiliśmy 3 golemów. Lodowego, kamiennego, lodowego i ognistego. No jesteśmy w wieży Xardasa. Tu jest demon. Jest jakaś skrzynia. Czy otwarta jest? Nie, będziemy musieli sobie wytrychem. Prawo, lewo, lewo, prawo, prawo, lewo. Prawo, lewo, prawo. Kurde, już zapomniałem. Prawo, lewo, lewo. Prawo, lewo, lewo, prawo, prawo, prawo. Tak. Ale mikstur. Jakąś stałą nawet energii było życiowej w sensie. Napływ szybkości też był dobra. Gol, to znaczy demon ognia. On nas nie atakuje, no tak.
Zaraz, kto? Kto to powiedział? To ty? Jak? Jak się dostałeś do mojej głowy? Czym jesteś? Sługą swego pana? Wyglądasz mi raczej na stwora z piekła rodem. Mam być cicho? Czy imię twego pana nie brzmi przypadkiem Xardas? Aha, więc imiona nie są istotne. W porządku. Załóżmy, że to jest wieża Xardasa. Domagam się widzenia z twoim panem. Ja? Niegodny? Jaki znowu sprawdzian?
A, rozumiem. Ktokolwiek zechce rozmawiać z twoim panem, musi najpierw udowodnić, że jest tego godzien. Zaraz, co mówiłeś? Dowód? Zwycięstwa nad czym? Zwycięstwa nad żywiołami? Kamień? Lód? Ogień?
No to właśnie chodziło o te golemy.
Oto serce kamiennego golema. Co? A tak, godnego dowodu. Brakuje? Brakuje jeszcze dwóch?
No co ty, Bezi, taki?
Czy to serce lodowego golema jest wystarczającym dowodem? Podwójny? Drugi dowód? Potrzeba jeszcze jednego?
No co on się pyta? Przecież on wie o tym.
Może być to serce ognistego golema?
2000 expa.
Perfekcja? Jestem godny? W takim razie domagam się widzenia z twoim panem. Kolejny dowód? Jaki znowu dowód? Runa? Runa dla mnie? Cóż, w takim razie przyjmuję tę runę teleportacji jako dowód tego, że okazałem się godny.
No tak.
Śmiertelny? Kto? Ja? Dobrze, już idę.
No tak, dobra, no i za golemy dostaliśmy 3000 expa razem i za to 2, no to już mamy 5, także leci ten exp naprawdę, dużo, dużo leci go. Kolejna skrzynia, którą sobie otworzymy wytrychami. Prawo, lewo, lewo, prawo, prawo, lewo, nie, prawo, lewo, lewo, prawo, prawo, prawo. Bryłki rudy 300, o, troszkę nam się zwróciło w sumie. A i dostaliśmy runę teleportacyjną do właśnie Xardasa, bo chyba w inny sposób nie możemy się dostać do niego. Czy tutaj coś jest więcej? Nie. Dobra. Teleportacja do nekromanty, szóstka. No i teleportujemy się do niego. No, przez chwilę nas nie było. O, jakie są skrzynie kolejne, dobra, okradnijmy go. O, ta jest akurat otwarta. Jakieś mikstury niebieskie, czerwone. Ta też jest otwarta. Kolejne mikstury. Ile mikstur? Kurde. Powinno nam starczać, jak na razie. A i tak w ogóle przez żadne ziemię orków nie szliśmy. Może w sumie szliśmy, ale po prostu nie trafiliśmy na żadnego orka, bo w sumie tak trochę bokiem poszliśmy. Tą wodą, dobra, i musimy wejść pewnie po tej drabinie. No jak na razie jest ok, wszystko idzie zgodnie z planem, powiedzmy. No prócz oczywiście tego, że nie byłem wyposażony w te zwoje, no ale to jest też trochę moja wina, bo powinienem poczytać w tej bibliotece jednak tam trochę. I pewnie jakbym poczytał, to bym pewnie się domyślił i coś kupił więcej jednak. No ale dobra, jest Xardas.
Kto śmie przeszkadzać mi w moich studiach?
Nazywam się...
Nie interesuje mnie twoje imię. To nieistotne. Liczy się tylko to, że jesteś pierwszą osobą od wielu lat, której udało się rozwiązać zagadkę golemów.
Czy ktoś jeszcze tu zaglądał?
Bardzo rzadko. Zwykle szybko zaczynali mnie irytować i nasyłałem na nich którąś z moich magicznych istot.
Wolisz wieść żywot samotnika, czyż nie?
Przysyła mnie Saturas. Potrzebujemy twojej pomocy. Magowie wody zamierzają zrobić użytek ze swojego kopca rudy.
Detonacja Wielkiej Góry nie jest żadnym rozwiązaniem.
Nie jest?
Nie!
Wszyscy magowie ognia zginęli. Gomez kazał ich zamordować.
Nie powiem, żebym był szczególnie zaskoczony. Tym durnym barbarzyńcom z zamku, z Gomezem na czele, nigdy nie można było ufać. Pomagając Gomezowi w objęciu władzy, Corristo i inni sami kopali sobie grób.
Tak zwany śniący okazał się ponoć potężnym demonem zagłady. Przekonało się o tym bractwo z obozu na bagnie. Magowie wody uważają teraz, że cała kolonia znalazła się w śmiertelnym niebezpieczeństwie.
Stoimy przed poważniejszym zagrożeniem niż ktokolwiek wewnątrz bariery jest w stanie sobie wyobrazić.
Jeśli detonacja kopca rudy nie wystarczy, by zażegnać niebezpieczeństwo.
Zapomnij o tym całym kopcu, jego potęga nie wystarczy, by przełamać barierę. Gdyby Corristo i Saturas nie tracili cennego czasu na te swoje dziecinne spory, wiedzieliby teraz, co należy zrobić.
A co twoim zdaniem należy zrobić?
Żaden z 12 magów nie zadał sobie trudu, by zbadać, z jakich przyczyn bariera wymknęła się spod kontroli, ani dlaczego przybrała tak ogromne rozmiary.
A ty wiesz, co się stało, tak?
Cóż, jedno jest pewne. Odpowiedź spoczywa ukryta głęboko pod miastem orków.
Miastem orków?
Orkowie to nie zwierzęta, choć wielu ludzi tak właśnie myśli. Ich kultura dorównuje wiekiem naszej. Wiele stuleci temu 5 orkowych szamanów przywołało do tego świata potężnego demona, który miał im pomóc zdominować pozostałe klany.
Ten demon to śniący, prawda?
Orkowie nadali mu to imię dużo później, ale nie powiem ci, dlaczego wybrali tę nazwę, ani dlaczego tak bardzo się go teraz boją.
Dlaczego nie?
Myślę, że możesz być... Nie, aby mnie przekonać, musisz wykonać jeszcze jedno zadanie.
Jakie zadanie?
Słuchaj uważnie. Orkowie wygnali z miasta jednego ze swoich szamanów.
Dlaczego?
Umierający ork, którego kazałem przesłuchać moim demonom, nie był w stanie odpowiedzieć mi na to pytanie.
Co ten szaman ma wspólnego z moim zadaniem?
On opowie ci resztę historii związanej ze śniącym.
Obawiam się, że ork nie będzie zbyt chętny do zwierzeń w mojej obecności.
Chcesz, żebym ci pomógł, czy nie?
Tak, ale...
Więc nigdy więcej nie kwestionuj tego, co mówię. Znajdź tego szamana. Nie pała miłością do swych braci z miasta orków, więc może zgodzi się ciebie wysłuchać, zanim zamieni cię w żywą pochodnię.
Bardzo pocieszające. Gdzie znajdę tego wygnanego szamana?
Idź do starej cytadeli na wschodzie. Na pewno trafisz. Znajduje się na szczycie wysokiej góry. Widać ją już z daleka.
I mogę tak po prostu do niej wejść?
Mówią na nią stara cytadela, choć tak naprawdę to tylko sterta kamieni. Od wielu dziesięcioleci nikt tam nie zagląda.
Porozmawiam z tym szamanem.
Mój sługa dał ci już magiczną runę uaktywniającą pentagram piętro niżej. W ten sposób będziesz mógł wrócić do mnie natychmiast po wykonaniu zadania.
Poszukuję wiedzy magicznej.
O, tu u niego możemy coś jednak sobie kupić. W sumie... Zmniejszenie potwora może? Ale nie no, to 1000, pierdzielę, nie kupuję nic na razie. No i tak. Fajnie, bo mamy runę, także możemy sobie wrócić tu w każdej chwili, kiedy będziemy właśnie chcieć. Nadal jest, no, nadal jest jakby dzień, w sumie to fajnie. No i mamy zadanie. Teraz dostaliśmy zadanie od Xardasa. Ogólnie był troszkę... No jak to Xardas? Jakby nie był zaskoczony tym, co się stało. Tych rzeczy, co się ogólnie wydarzyły. Także no teraz będziemy usługiwać, powiedzmy, Xardasowi. No i będziemy musieli znaleźć jakiegoś właśnie orka. Wypędzony szaman orków. Który jest właśnie tam, na tej cytadeli. Tam, gdzie właśnie przychodziliśmy obok tego mostu. Chyba tam? Tam gdzieś był właśnie taki most, który mogliśmy przekroczyć i tam była ta cytadela i zastanawiam się to, czy dam radę, czy nie zginę. Po tym, jak sobie tutaj akrobatyką polecimy. No nie zginąłem i fajnie w sumie, bo nie ma innego jakby sposobu na zejście chyba z tej wieży, także to nadal jest zbugowane. Także ono mogło być troszkę ciekawie, jakbyśmy nie mieli akrobatyki, bo akrobatyka też bardzo niweluje jakby zabierane HP przy upadku. Dobra, uleczę się jeszcze troszkę. I many, dobra, mamy wszystko pełne raczej. I teraz będę chciał sobie właśnie udać się do tego orka, ale raczej jak już tam będziemy, to raczej to sobie zrobimy na drugi odcinek, kolejny w sensie. Tylko tą drogę jeszcze chciałbym sobie tutaj obejrzeć i poekspić, powiedzmy, bo mamy teraz już w sumie 11 punktów nauki, ale chciałbym troszkę w siłę zainwestować. W siłę? Chyba tak, chyba w siłę jeszcze coś by chciałem, ale już nie pamiętam w sumie. Bym musiał zerknąć. Bo coś, kurde, miałem potrzebne. O, jakiś nowy potwór. Dobra, zapiszmy sobie. Coś miałem potrzebne, coś, co chciałem się, czegoś się chciałem nauczyć, prócz siły oczywiście. O, zobaczymy właśnie, przetestujmy tą kuszę, brzytwa. O, dobra. Troszkę to bije, w sumie na 4 razy byśmy mieli, ale ciężko może być z nimi wszystkimi naraz. O kurde, mocne są. No, mocne są. Czyli jednak ta kusza dużo naprawdę zabiera. Dobra, troszkę ucieknijmy może. Troszkę ucieknijmy, bo ciężko, ciężko naprawdę. Rzuciły się 4, kurde, naraz.
Kuszą jest o wiele łatwiej, tam na 4 hity byśmy je mieli. Uleczmy się szybko. Czyli jednak, kurde, tak łatwo nie jest tutaj. Trzeba na siebie uważać, ale w ogólnie, kurde, już nie zerknąłem, ile expo dostawało się za nie. Dobra, ten się zbugował fajnie, bo tego możemy sobie wziąć. Kurde, już się odbugował, ale... Dobra, tamte nie widzą. 200 tylko? Naprawdę? One są takie twarde? No niby na kusze nie są twarde, ale dużą odporność mają na broń jednoręczną. To jest pierwszy, żebym tutaj nie pomylił. Dobra, na jedynce na przykład. To raczej zdążymy chyba kuszą, bo ten jeden był też obity, tak. Tamten jest obity. Dobra, dawaj, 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 dawaj. Jakiś kryt chyba wszedł, bo... Dobra, jest, mamy to. No 800 expa wpadło. I co, one mają pazury tylko. No spodziewałem się czegoś większego, w sensie, że więcej expa będzie za nie. Bo porównując do na przykład jakiegoś, nie wiem, zębacza, no to naprawdę jest całkiem inny przeciwnik. W sensie zębacz jest o wiele... Oho, ork. Oho, drugi. Dam radę? Nie, trzeci, nie dam rady. Uciekaj, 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 uciekaj. To jest właśnie to, że jednemu byśmy raczej dali radę, ale już jak kurde trzy idą. Nawet z dwoma by był problem pewnie. To już jest ciężko. Gonią nas? Kurde, ten nas goni. Dobra, spróbujmy mieczem. Nie, drugi idzie. Odejdź ode mnie. A, wojownik. Ej, fajnie. To znaczy, fajnie. Chodzi o to, że mieczem chyba więcej zadawaliśmy obrażeń niż kuszą. Troszkę miksturki teraz pójdziemy w miksturki. I... A nie, to był ten obity, co przyszedł. A, i tutaj się zbugował. Ich jest czterech. Kurde. Oby mi się udało teraz. Bo nie chciałbym sobie wczytywać znowu teraz. Dobra. Znaczy nie znowu, ale... Fajnie, udało nam się. Czyli raczej no mieczem chyba lepiej bić je. Troszkę krwi zostawiliśmy. Dobra, raczej mieczem ich będziemy bić. Kusza przydaje się, no na przykład teraz na brzytwy się bardzo przydała, bo brzytwy miały bardzo dużą odporność. Dobrze my idziemy? Chyba tak. Brzytwy miały bardzo dużą odporność na miecz, a na kusze były bardzo mało odporne. Chyba tak to działa. Czy jest w ogóle... Tak, jak jest ochrona przed bronią i pociskami, to chyba właśnie przed pociskami miały małe, a przed bronią duże. A orkowie pół na pół chyba w sumie. Bo jednak coś tam z kuszy wchodziło, ale z miecza lepiej. Tutaj wyżej można, ale tutaj jeszcze jest jakaś polana i zerknijmy sobie, czy coś tutaj... Tam coś łazi. No, trójcie zapiszę. Tam coś łazi. Nie wiem, czy ta brzytwa nie znowu. A nie, to jest ten ogar.
A tym zobaczymy. O, i kuszą jest na raz na przykład. A mieczem? Sięgnijmy, sięgniemy. A nie, w sumie kryt wszedł. No to tak czasem kusza jest lepsza, czasem nie. A czasem właśnie miecz. No nic, no. Ale na pewno się przydaje, także no. Mam nadzieję też, że jakąś sobie tam lepszą kiedyś znajdziemy. Tylko nie wiem skąd. No i będę też chciał właśnie ogólnie w zręczność w sumie jednak trochę wbić, bo na pewno będzie trzeba więcej właśnie, kurde, na tą kuszę mieć zręczności. No nic, no zobaczymy, ogarniemy sobie to później. Jak na razie to mamy tą kuszę w sumie dość nową, świeżą, także ona i tak jest spoko. Dobra, wchodzimy wyżej oczywiście. Wchodzimy wyżej, fajne widoki ogólnie. O, stary obóz widzimy. No i tam będę chciał ogólnie sobie iść jeszcze do starego obozu, ale nie wiem, czy wejdziemy tam do środka, bo z tymi, co na początku stoją przed bramami, jakby jeszcze damy radę sobie tam ogarnąć nich. Ale czy do środka wejdziemy? Nie, o, jakiś łysy ork. A to jakiś myśliwy zwykły. No w sumie i tak na 4 hity są. I to właśnie chyba jak są różne orkowie, to w sensie mają różne bronie też. Także to też jest spoko rozwiązanie. Różna ilość expa i to o, tam coś się bije już. Może zapiszmy sobie. Różna ilość expa, różna ilość i różne bronie jakby chyba. Gdzie tu, gdzie tu? Chyba tak. Nie. Tu? Tu. A, dobra, tu. Ale twardy. Co? Ten strażnik jaki twardy. Czy to było na dwójce chyba najświeższy? Naprawdę. Kurde, ja mam tego odcinka już. Ej, no jest trochę. Z pół godziny <laughs> chyba już znowu. Szybko mi to leci naprawdę. I w sumie fajnie, no wiadomo, jak się spoko to dzieje tu wszystko to. A tu mnie goni. Dobra. Kurde, ten strażnik. Chodź tu, a nie gdzie ty tam idziesz? Aha, spadł. <laughs> Dwóch jest strażników? Kurde, dwóch. A dobra, jak kryt wejdzie, to jest spoko. 400 expa. Dobra, raczej sobie teraz poradzimy. Dobra. 400 expa, kurde, nieźle. Jeszcze ten jeden został.
No chyba tam troszkę zleciał jakby na tą drogę. Czy on gdzieś tutaj jest? Powinien tu być. Chyba że gdzieś uciekł. No nie no, teraz będę już szukał. Tu jeszcze możemy zobaczmy za tym zakrętem. Jest, dobra, jest. Fajnie. Dawaj, dawaj, dawaj. A, to też jest strażnik. No, z nimi jest ciężko, ale jak kryt wejdzie, to spoko w sumie. No, one już nam zbiją dużo nawet. No, ale po 400 expa, no to jest coś za coś. Dobra, z tym orkiem sobie pogadamy później, w sensie poza... Znaczy nie poza odcinkiem, tylko w następnym. Bo dużo jest w sumie, dużo, no troszkę zrobiłem, ale pogadamy sobie z nim w następnym i od razu będziemy sobie robić jakby kolejne rzeczy, także jeszcze sobie coś zjem. Psiankę, dobra, psianki już zostawmy, serafis może. Jakiegoś grzybka, gorzki chleb na przykład. Też 15 chyba daje, tak jak serafis. Zaraz zerknę. 14, jednak 14 serafis daje. Dobra, jak na razie sobie to skończymy. Wszystko ładne ogólnie staty mamy. Siła 50, zręczność 60, mana 20, parze 208. W sensie ładnie to takie parzyście, ładnie to wygląda wszystko. Jak na razie to sobie skończymy, także dzięki za obejrzenie, trzymajcie się, siema.